Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Przetłumaczone. Dziś 35. odcinek Przygód w Sowim Domu. Także zapraszam was na komiks numer 1, noszący tytuł Drażnienie się według Anity. Soku pomarańczowego? Jasne, dziękuję. Dokąd idziesz? Do toalety. Dla mnie to brzmi jak pretekst. To dla ciebie nie jest komfortowe? Zostanie sam na sam ze mną? Nie, tylko się denerwuję? Dlaczego? Dlatego, że gdy ostatni raz się ze sobą zatknęliśmy, oszukałeś mnie i omal przez ciebie nie zginęłam? Później mnie zaatakowałeś i zagroziłeś bezpieczeństwu mojej dziewczyny? Posłuchaj, naprawdę mi Pff, nie martw się, było minęło. W końcu teraz jesteś po naszej stronie. Cóż, to Ale... Jeżeli jeszcze raz zrobisz coś podobnego wobec mnie albo moich przyjaciół, przywołam wszystkie w pełni rozwinięte abominacje do twojego żołądka i pękniesz jak balon, rozumiesz? Dobrze, ja... Hehe, tylko się z tobą drażnię. O, he. A może jednak? Co jest takie zabawne? O, rozmawialiśmy o tym, jak się pierwszy raz spotkaliśmy. Cieszę się, że się dogadujecie. Tak. Drugi komiks na dziś nosi tytuł Trudne chwile. Zapraszam was bardzo serdecznie. Trzeci komiks w naszym dzisiejszym zestawieniu nosi tytuł Ubranko dla Flapjacka. Luz, potrzebuję twojej pomocy. Flapjack marznie w nocy. Masz może jakiś mały sweterek, żebym mógł mu go założyć? Sweterek? Nie. Aha! Ale mam puchatą skarpetkę. Tada! O, spójrz, takarito. To zadziała. Nie uważasz, że to urocze? W każdym razie dziękuję. Nie ma za co.
To jest małym Takarito. No kto? To ty! A teraz zapraszam was na Dom Strachów. Zapraszamy kolejną parę. Przygotujcie się. Gin. Kościogród jest straszniejszy w nocy. Wiem, co nie? Chodźmy, skoczymy na lody. Trudna widownia, mam rację? Tak. Mamy kolejną nadchodzącą parę. A! Zajecie. O nie, nic panu nie jest? Przepraszam, mój refleks bojowy zadziałał. Nic nie szkodzi, zdarza się. Skąd w ogóle wzięły się te pnącza? Przepraszam. Dobra, jestem pewny, że tym razem nam... Co się właśnie stało? To nie jest warte tej wypłaty. A teraz komiks Nowy członek załogi. Aladorze, poznaj nowego członka zespołu. O, w imię Tytana. Wal się. Zostawię was z tym. Ech, wolałbym pracować z łowcami niż z tobą. Pff, oczywiście, że wolisz pracować ze złymi ludźmi. Jakie to typowe. To znaczy, że nawet jedną taką poślubiłeś. Dla twojej informacji, Odalia i ja się rozwiedliśmy. Nie mam z nią teraz nic wspólnego. O. I nawet nie zaprosiłeś mnie na imprezę z okazji twojego nowego życia singla? Niegrzecznie. Dlatego, że żadnej imprezy nie było, bałwanie. A chcesz taką? No, to mamy już to z głowy. Twój projekt maszyny jest strasznie brzydki, powiedział koleś noszący obrus. Komiks numer 5 w dzisiejszym zestawieniu nosi tytuł Adaptacja czy walka. Cześć piękna. Masz coś przeciwko, żebym odprowadziła cię do domu? Przykro mi, mam dziewczynę. Hej, co się stało? Martwię się o to. Zaczynam przyzwyczajać się do nowego życia. Jasne, musimy dalej szukać naszej drogi do domu, ale najprawdopodobniej będziemy musieli się tu osiedlić, w pełni zaadoptować się do ludzkiego świata. Do czasu, aż wrzące wyspy staną się tylko zatartym wspomnieniem. A gdy to się stanie, my się poddamy.
Nie. Nie! Nie pozwolę, by to się stało. Sytuacja nie jest tak tragiczna. Może znajdziemy substancję zastępczą dla krwi tytana. Może wynajdziemy nową maszynę do skakania między wymiarami. Albo znajdziemy inną drogę. To znaczy, ludzkie rzeczy trafiały cały czas na wrzące wyspy. Musimy tylko się dowiedzieć, którędy. Nie poddam się, dopóki nie zabiorę was wszystkich do domu. Zobaczysz. Wiesz co? Luz, możesz być niepoprawną optymistką. To dobrze, prawda? No... Zgrywam się. Oczywiście, że to dobrze. Przez większość czasu. O, daj spokój. A według was, moi drodzy widzowie, jak rzeczy z ludzkiego świata trafiały na wrzące wyspy? Którędy? I czy lepiej być optymistą czy pesymistą? Napiszcie to wszystko w komentarzu. A ja tymczasem zabieram was na pierwszą kąpiel. Co robicie? Hej, dlaczego wszyscy są na zewnątrz? O mój tytanie! Próbowałyśmy pierwszy raz wykąpać ducha i najwyraźniej się unosi. Mogę to oglądać przez cały dzień. A teraz komiks Relaks po pracy. Co za ciężki dzień. Wow! Pani Noseda, zajęliśmy się wszystkimi obowiązkami. Dziękuję, Witko. Pani Noseda? Vi, Luz i ja przygotowałyśmy kolację. Będzie gotowa za godzinę. Dziękuję, Anitko. Teraz proszę usiąść wygodnie i się zrelaksować. Jajka, makaron i płatki zbożowe. Zrozumiałem. Jak już przy tym jesteśmy, to zatankuję zbiornik. Mogłabym się do tego całkowicie przyzwyczaić. A wy, moi drodzy widzowie, gdybyście mieli wybór, jaki posiłek byście zamówili i gdzie byście go chętnie zjedli? Napiszcie to wszystko w komentarzu. A teraz komiks numer 8, noszący tytuł Odkurzacz. Muahahaha! Naprawdę myśleliście, że przepadłem? Głupcy, zniszczę was wszystkich. Chcesz się ze mną zmierzyć, co? Walcz ze mną! To jest żenujące. Tak, nie wiem, co z tym zrobić. Może możemy zrobić tak, żeby ta walka była sprawiedliwsza.
To wszystko, co macie? Nie boję się. Czekaj, czekaj,
Nie!
To z czym powinien teraz walczyć? Zrobię listę. Jak myślicie, z czym teraz powinien walczyć Mini Belos? Napiszcie w komentarzu. Dziewiąty komiks nosi tytuł Koty. Dziękujemy wam wszystkim za przybycie na spotkanie. To spotkanie ma najwyższą wagę. Po prostu dotarło do mnie, że naprawdę musimy zmienić nazwę naszej grupy. System kowenowy już nie istnieje. Tak samo Tron. Tak sobie myślę, że moglibyśmy zastąpić słowo tron słowem traperzy. Ale nie mogę dopasować słowa zaczynającego się na C. Jakieś pomysły? Tak, Darius? Dlaczego nie moglibyśmy nazwać tego Wiedźmy przeciwko zbieraczowi? Naprawdę musimy używać skrótu koty? Zapomnijcie, że coś powiedziałem. A może kombatanci? No nie wiem, jesteśmy bardziej grupą ocalałych. A wy jak nazwalibyście tę grupę? Napiszcie w komentarzu. I ostatni komiks w naszym dzisiejszym zestawieniu nosi tytuł Kamienie ukrywające. Zaczarowałem kamienie ukrywające dla każdego z nas. Hurra! Teraz bez problemu będziecie mogli wtopić się w tłum. Co? Gaz to przeciwieństwo wtapiania się. Przepraszam, nie słyszę cię przez to, jak olśniewająco przystojny jestem. A czy według was gaz źle wtapia się w tłum? Napiszcie w komentarzu. Na kolejne przygody w Sowim Domu zapraszam was 20 marca i życzę wam bezpiecznego, spokojnego i szczęśliwego tygodnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!